Hej, wszystkim, jestem Disowskyy, witam was w symulatorze bycia zabójcą na imprezie takiej jak ta. Jesteśmy odosobnionym gnojkiem, który nie został zaproszony na imprezę, więc postanowiliśmy się zemścić tak aktualnie na to, co tu się właściwie dzieje. Ta gra jest zbugowana jak cholera, więc przejście sobie zobaczymy, jak ona działa i już wiem jedno, że to będzie olbrzymia zabawa. Na przykład jak wybuchnie ta mikro, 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 mikro kuchenka, kuchenka, to jest zwykła kuchenka. Na przykład z tą panią mogę sobie posiedzieć razem w łazience i powiedzieć do niej: hej kotku, mam do ciebie pokazałem, policja. Nie skapnął się w ogóle, że ja ją zabiłem, tak? Więc dobra, nieważne, my sobie stąd idziemy, zaaresztował tego pana, który był w kiblu, zamiast mnie oczywiście i to mi się bardzo podobało, ponieważ ten pan, który jest tutaj teraz, pewnie zostanie przeze mnie zabity, na przykład w tym momencie, po, po, po. O nie idź tu, nie idź tu, to nie ja byłem, to nie ja byłem, to nie ja byłem, o, masz w dupie to, że ktoś tam leży i umiera, tak? Więc, więc kara boska dla ciebie tutaj przyszła w tym momencie, oj, coś tutaj idzie, dobra, nieważne, po prostu sobie tak postoimy, może, może nas nie zauważy, tu nic nie ma. Dlaczego tam biegniesz, nie biegnie do telefonu, ja, ja zrobiłem! O! Wszyscy tam mnie pokazują? Jestem taki brzydki? Naprawdę? Od razu na mnie? To było takie złe. I czuję się, jakbym został złapany w G T A. Mimo że nie mam G T A, bo nie mam konsoli. Ale busted, jestem busted! Busted. Okej, tym razem współpraca z tym panem pijakiem była bardzo owocna. Dlatego teraz użyję znowu tej kuchenki e, gazowej i w tym momencie udam się gdzieś, gdzie mnie będą chcieli. Gdzie mnie będą chcieli? O jest, właśnie ten pan tam idzie. Teraz się po będziemy pokazywali sobie duże i długie rzeczy. Ja na przykład mu pokażę bardzo dużego i długiego noża. To był double kill! Tak naprawdę, ale to nie ja byłem, no weź nie dzwoń na gliny, Paul. Dlaczego dzwonisz na gliny, skoro to nie byłem ja, ja nic nie zrobiłem. Już wiem, dlaczego tak szybko mnie wykrywali. To było przez tego komputerowca, który odosobniony siedzi w swoim pokoju i gra sobie w gry, robi let's play i właśnie, właśnie bardzo mi przykro, ale pewnie miał monitoring przy okazji włączony, jak grał sobie w różne gry i pewnie widział, co ja tutaj robię, dlatego trzeba było go po prostu uciszyć w tym momencie. A teraz wracając do pokazywania sobie długich i grubych rzeczy, mam dla ciebie coś do pokazania. To jest oto mój długi i gruby nóż, którym właśnie cię zabiłem, ponieważ taką miałem chrapkę. Boom! Siema. Uhu! I to, i to jest, i to jest rampage, to jest rampage, to jest prawdziwy rampage. Teraz ja stąd spadam, bo tutaj będą się działy dziwne rzeczy, jak nam zaraz coś przyjdzie. Parararatatata. Teraz sobie pójdziemy potańczyć na dywanie. Pa, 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 para, pa. O, widzę, że ktoś tam na mnie czekał w łóżku. Och, wait, to był facet, więc lepiej tam nie idźmy od razu. Pójdźmy, spotkajmy się gdzieś na zewnątrz, na przykład przy drzewku. Przy drzewku, o, znowu jakiś facet zajął mi łóżko, zaraz tam pójdę i sobie z tym poradzę. Tylko najpierw zajmiemy się tą panią, która samotnie spędza ten czas. Ten czas. Ten czas. A mogę użyć drzewa, co z nim? What the fuck, co ja zrobiłem z tym drzewem? Co tu się właśnie wydarzyło, ja się pytam. O nie, zauważył mnie chyba. Chyba będzie na mnie. Chyba będzie na mnie. Albo i nie na mnie, nie tym razem. Nie tym razem. Ciekawe, kogo zaresztują, jestem ciekaw, jestem bardzo tego ciekaw. Policja przyjechała, zabrała kolesia z łóżka i co teraz? I co teraz?
Nie mnie, nie mnie, to pana w czerwonym pewnie. Brawo, i to jest dobrze, miał za duży serek. Ała, rozwaliłem sobie przy okazji słuchawki, jak zrobiłem to w tym momencie. To było takie głupie, że aż, że aż po prostu mogłem się tego spodziewać, że takie coś się stanie. Chyba nie dzwonicie po mnie tym razem. Prawie mnie przy... Po! Zabij! <laughs> Przejechał ją! Jaki down! Nie wierzę w to. Co tu się wyprawia właśnie? Jeszcze raz to samo! Więcej policji! Tak, to jest świetny pomysł! Będziecie aresztowali po kolei wszystkich, tylko nie mnie, będą mniej roboty. Wszystkich piaków policzyłem. Oj, chyba dzisiaj, kochani, zamoczę. Chyba dzisiaj zamoczę, kochani, więc... Więc chodźmy tutaj. Chociaż coś mi się wbija w kolano. Mam nadzieję, że to nie był... O nie! Przecież ją zabiłem! Nie idź tam! Nie, nie! No i po mnie, no i znowu będą na mnie palcem pokazywać, bo to jest po prostu niegrzeczne. Konfidenci! Konfidenci! Konfidenci. Ja to wiem, konfidenci. Zobaczymy, jak będą was cwelić w, w więzieniu, jak tam kiedyś traficie. Uwaga, teraz będzie double click mikrofalówkowy, mikrofalówkowy, znaczy kuchenkowo-gazowy i BUM! Bum! Piękny strzał. Teraz tylko tutaj ładnie ich pozabijać wszystkich. E, już mamy raz, dwa, trzy, cztery osoby z głowy. Teraz ten pan tu poszedł do policji zadzwonić. Ja oczywiście tutaj wychodzę, bo nic mi nie grozi. Proszę pana, panie policjancie, tu się stało coś strasznego. Ej, stary, patrz, patrz, pokażę ci, jak sikam na odległość. Nawet stąd bym trafił. Hello? Mam dla ciebie złą wiadomość! Otóż dzisiaj nie zamoczę. Może zamoczę mój nóż we krwi, ale nie tym razem. Nie tym razem. A pożyciowy parkiet bywa śliski. Pa, pa, pa! Zgrabnie i szybko. To nie ja! Nie pokazujcie na mnie palcem. Widzicie, zauważyliście, że jak ona zadzwoniła, to ona zadzwoniła po ostatnią osobę, która tutaj aktualnie była, więc... Więc może być śmiesznie. Piękny strzał. Dobra, chodźmy teraz tutaj do kibla. Mam nadzieję, że ona nikogo nie zauważy. Dobra, szybko wy, wy, wyjeżdżamy z tym i zabijamy, zabijamy. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. Pa, pa, pa! Chyba, chyba się nic nie stanie, jeżeli go zabiję. O Boże, zabiję tą laskę! Lecimy! Chociaż nie, ten facet w zielonym! O fuck! Nie, to, to, to się nie może dziać w tym momencie. Dobra, oni tam se pójdą. To nie ja! Idę do kibla. To nie byłem ja. To nie byłem ja. To nie byłem ja. Zaaresztuj kogoś. Oczywiście poza mną. Dobrze, zaaresztowałeś tego, którego chciałem zabić. Więc na to samo wyszło. Teraz tylko tą panią trzeba załatwić. I zostało nam tylko cztery osoby! To jest niemożliwe wręcz. O! On gdzieś idzie. Będzie na niego. Jest! Będzie na nią! Będzie na nią! Zaresztują ją! <laughs> Chyba się udało. Chyba się udało. Nawet go zaresztowali. Teraz jest dobrze. Teraz trzeba tylko dobrze to rozegrać z tą właśnie laską. Żeby nikt nie widział. Myślę, że nawet D J nie zauważy. Fuck this shit, bitches! I udało się! Uuu, udało się wręcz! Ja pierdzielę! Uuu, uuu. Cześć, kochany!
What the fuck się działo z jego głową? To tyle osób? To wszyscy? Więc udało nam się. Pokonałem wszystkich. Ten parkiet jest mój. Mam nadzieję, że lekcje, które dzisiaj ode mnie odebraliście, były bardzo dobre. Ponieważ, jak widzicie, udało mi się, udało mi się pokonać te wszystkie osoby, które tutaj były. Nie wiem dokładnie, czy nie mam przypadkiem jeszcze tego drzewa zabić, ale, ale udało nam się. Pokonaliśmy tą grę. Zabiliśmy wszystkich. Przynajmniej mam taką nadzieję, a jeżeli się nie udało, to trudno. Przynajmniej dobrze się bawiliśmy na tej imprezie, może nie byliśmy zaproszeni, więc zostawcie like, jeżeli się spodobało i puu!